Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny odcinek Call of Duty Modern Warfare 3. Lecimy sobie po kolejne zabójstwa. Oczywiście w grze.
Kapitanie, jestem przy szybie windy. Mam tu drabinę.
Przyjąłem, użyj jej.
Brawo, znalazłam tego gościa. Nazywa się Andrzej Nolan. Znajomy Makarowa jeszcze z wewnętrznego kręgu. Wysoka pozycja w szeregach koni.
Brzmi jak ktoś, z kim chciałbym pogadać.
Ustaw się w kolejce.
Ale zdecydowanie tak.
Zostawcie coś dla mnie. Nolan jest waszym celem. Zwincie go i zabierzcie ze sobą.
Tak jest. Jak go wydostaniemy?
Żywego. Zajmę się ewakuacją i spotkamy się na górze.
Dobra, kogoś tutaj słychać.
Здесь никого нет.
Tu to kogoś widać.
Приказ Нолана.
No i dobra, i nara, i tyle. Tyle cię typie było widać. Nie wiem, czy sobie tutaj czegoś nie wiem lepszego niż ten shotgun. Bo raczej wątpię, że nam się na długo przyda. No proszę bardzo. Impuls wykrywający. Ula la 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 la.
Сектор чист.
I nara. Zamknij te drzwi. Tego nie mogę wziąć niestety na razie.
Gaz, masz wrogów na schodach.
Właśnie to widzę i oni idą w moją stronę, co nie za bardzo mi odpowiada. Więc spróbuję się to trochę przekitrać. Dobra, chyba idą.
Командование хочет, чтобы все было в порядке.
Чарли делает еще один заход.
Убедитесь, что они серьезно подходят к делу.
Понял.
Без свидетелей.
Gdzie wy jesteście?
Доложу, когда закончу.
Это что?
Poruszyłeś gniazdo szerszeni. Idą po ciebie.
A, żadna nowość. Żadna nowość.
Gaz, ostrożnie, zaglądają w każdy zakamarek, żeby cię znaleźć.
Nie wejdę tam tak? Muszę znaleźć jakieś przejście. Tylko tu za bardzo innego przejścia nie ma.
Znalazłem noktowizor.
Pewnie mają tam więcej sprzętu. Koni są dobrze finansowani.
Wszędzie rozstawili pułapki.
Możesz je wyłączyć.
Właśnie to robię. Już? Już, dobra. O, więcej minek.
O, żeż ty w mordę walony, jak żeście się wy tutaj zabezpieczyli, panowie. Panowie, przed czym to tak? Żeście się tutaj zabezpieczyli.
Szukają cię, Gaz. Oczy dookoła głowy.
Czekajcie. Zamknij te drzwi. Tutaj wyłącz. Przejdę pod tym?
Gaz, zachowaj ostrożność.
Przejdę.
Koni na ciebie polują.
Wiem, wiem, sierżancie, wiem. Dobra. I mołotowy. Dobra, już wolę sobie wziąć mołotowy niż to C4.
Nie trać czujności, sierżancie. Koni cię szukają.
No przecież mówię, że wiem. Tylko patrzę, co tutaj mogę jeszcze sobie znaleźć. Uuu, coś lepszego. Okej. Biorę to. Chociaż pewnie i tak będę musiał sobie to wymienić, bo nie ma za dużo amunicji w magazynku.
Wchodzę na szóste piętro.
Jesteś w połowie drogi, Gaz. Gaz, uważaj. Patrol koni blisko twojej pozycji.
Ale jej nie znajdą, niestety. Albo niestety.
Sierżancie, koni cię szukają.
No siemanko. Dzień dobry, witam. Dobra, tu już nie ma nic, to mogę sobie przejść, ale...
Gaz, polują na ciebie.
Kurde, jeszcze 10 razy mi to powtórz, nie? Dobra.
Szukają cię, Gaz. Oczy dookoła głowy.
Nie chcę za bardzo wstawać, więc tego sobie po prostu...
Ser tu się roi od koni.
Sierżancie, wrogów wrót.
Dobra, udało się go załatwić tak, że tamten się nawet nie skapnął, więc jest git. A, nie spodziewaliście się mnie od tyłu, kurde, szmaciarze. Nie spodziewaliście się, że zajdę od tyłu, kuźwa. Taki jestem, widzicie? Dobra, płyta. I napieramy.
Nie trać czujności, sierżancie. Koni cię szukają.
Przynajmniej mniej amunicji wywalę. To się tak pewnie będzie ich tam jeszcze w cholerę. Ale im bliżej celu, tym lepiej. Tym mniej po prostu amunicji na nich później wywalę.
Wychodzę z budynku.
No nie wychodzę, tylko wchodzę, bo chciałem tylko zobaczyć, jak tutaj to jest wszystko porozkładane, więc nie za bardzo chcę wychodzić. Ale widzę, że to jest takie
Gaz, ostrożnie, zaglądają w każdy zakamarek, żeby cię znaleźć.
blokowisko, że masakra.
Dobra, no panu. Tak. Czy my znajdziemy tutaj jeszcze kogoś? By się tu jakoś kitrał albo coś? Chyba nie. Tutaj chyba nie chcę wychodzić. Ale trzeba iść bardziej chyba na kucaka.
Schody zablokowane.
Znajdź inną drogę.
Mamy tutaj linę, ale co mi po tej linie, jak ja wciągarki kuźwa nie mam.
Ruchy, sierżancie. Cel wciąż jest na dachu.
A tutaj raczej spaść nie chcę, więc muszę od zewnątrz, czyli
Jestem na szóstym piętrze.
Jesteś w połowie drogi, Gaz.
muszę tędy po prostu się jakoś przedostać. Skoczę tam, czy nie wskoczę? No spadać stąd raczej bym nie chciał.
Idę na siódme piętro.
Nacieraj.
Dobra.
Znajdźcie go i zabijcie.
Noktowizja.
Nolan powiadomił swoich ludzi, wiedzą, że nadchodzisz.
Wiem, bo słyszałem. Słyszałem, jak tam trajkotkę nawala. A tutaj cyk. O, coś lepszego. Bierę. Bierę, bierę. To mi się przyda.
Gaz, uważaj.
Okidoki.
Patrol koni blisko twojej pozycji.
Uuu.
Pełno tu pułapek. Zmierzam na ósme piętro.
Jeśli uda ci się zbliżyć, może zdołasz je wyłączyć. Dorwijmy tego gnoja.
I się zesrało. No i Price, musiałeś kuźwa zapeszyć. Musiałeś Price gadać tyle.
Найди укрытие!
Jak do kaczek. Strzelanie jak do kaczek. A, tu rozwalę tą bombę? Dobra. Okej. Dobra, to chyba wszyscy, którzy tutaj byli na tym piętrze. No to miałem dosłownie strzelanie jak do kaczek.
Sierżancie, koni cię szukają.
Zauważyłem. Auć. No to on tu wszedł, nie ja. W to. Dobra, to dezaktywowane. I co? I Gucio. Mam windę. Oczywiście rozwaloną, ale kto by się spodziewał czegoś innego.
Bo tutaj... O ty! O ty frajerze. Ty frajerska chmuro. Nieźle, nieźle, mam lepszą. Nieźle, nieźle, mam lepszą zabawkę. A trochę jeszcze przede mną tutaj będzie roboty. A to co to jest? Też fajna zabawka, ale tutaj mam ten. Tutaj mam czujnik. Tutaj zablokowane. Dobra, trzeba chyba wejść na górę.
Wrogowie za tobą.
Wchodzę na 9. piętro.
Już prawie gaz.
Almost. Almost there. A nie podoba mi się to. O, dzień dobry. Dobra, to zostawmy sobie przy tym na razie, co mamy. To mamy panele, tu mamy apteczkę. Uzupełnimy sobie tutaj to. Weźmy sobie to. Cyk, pyk, pyk, szachmat. Szachermacher. Co mamy tutaj za broń jeszcze? RPK. A, to już jest ciężki machine gun tutaj. Dobra. Tutaj amunicja, granat wykrywający. Jesus. Co wy to za granaty macie? Nie ma patrzenia, gdzie jestem. Rzucił mi granata.
Znalazłem skrót.
Gaz, jeden jest nad tobą.
Doceniam to, szefie.
Przyjąłem. Gaz, jesteś blisko dachu. Spodziewaj się silnego oporu.
Spodziewam się właśnie.
Zachowaj czujność, widzę klejmory w pobliżu.
Ty cyganie. On czymś rzucił czy co? Noż ty... Sukwo.
Uważaj na klejmory. Gaz, zachowaj ostrożność. Oni na ciebie polują.
Spodziewam się. Tego się właśnie spodziewam.
Gaz, polują na ciebie.
Kurwa mać. Chryste panie. Muszę kewlary sobie uzupełnić.
Garik, zagrożenie po lewej.
Jest znowu kewlary. No. Jaki ciur.
Szóstka, dobrze strzelasz.
Przyjąłem. Idę do ciebie, Gaz.
Mamy w końcu wciągarkę. Blokowane. Dobra, to już nie wiem, czy coś jeszcze znajdę. Więc chyba można lecieć dalej.
Załatw wszystko, co się rusza, ale Nolana bierzemy żywcem.
Potwierdzam.
Yes, sir.
Widzę Nolana. Kapitanie, uwaga, cel jest ciężko opancerzony.
Przyjąłem. Strzelaj, by go obezwładnić, bydlak nie może zginąć.
Psuję zabawy, sir.
Brawo, uwaga!
Brawo, uwaga! Radar wykrył wrogie śmigłowce zmierzające w waszą stronę.
Przyjąłem. Gaz, musimy się śpieszyć.
Dobra, złazimy na dół. No daj mi to. Zobaczymy, co tutaj mogę z tym zrobić. No, serio? Ja pierniczę. Dobra, moment. Moment, moment, moment. Bo się nie spodziewałem, że oni będą tutaj tak napierać.
Szóstka, cel zdjęty.
Tak jest, ważny cel leży. Dobra robota, Gaz. Gaz, przejmijmy go, dopóki żyje, jest niebezpieczny.
Oto jest.
Zabij mnie, nie pomogę wam.
Wszyscy tak mówicie.
Jeb się, wszyscy się jebcie, suki pierdolone.
Widzę stąd, że ciągle gada. Zamknij mu gębę.
No to na grabę i lecimy, panie.
Chłopcy wroga zbliżają się do dachu.
Brawo do warty, cel zabezpieczony. Zmierzamy do punktu ekstrakcji.
Przyjęłam, Jankes jest w drodze. 2 minuty. Przygotować się na Skyhooka.
Rozumiem.
Aha.
Oby nam starczyło amunicji do przebycia Nika.
Przygotować się też na wpierdziel.
O, naprawdę chcą odzyskać szefa.
Cóż, nie dostaną.
Dawaj, Price. Dobra, chyba tyle. Oni się nie boją, że jak strzelają do mnie, to mogą też strzelić w tego swojego kapitana?
Dobra, chyba tyle ich.
Gaz, przypnij Nolana i pomóż mi oczyścić teren.
A gdzie mam go przypiąć?
Garrick, przypnij Nolana. Nadlatują kolejne śmigłowce. Zabezpiecz nasz cel!
Skyhook 2 kilometry od was.
Posiłki wysiadają ze śmigłowców.
Skyhook kilometr od was. Skyhook 2 minuty od celu.
To niech się Skyhook pośpieszy. Nie ma to jak skanować przez smoka.
Skyhook minutę od celu.
Dobra, to już nic chyba nie zrobimy więcej. Bo odjedźcie tylko, żeby ich więcej nie przecięło, ale widzę, że lecą.
Zaraz nas przygwożdżą!
Jankes zaraz będzie w sektorze. Trzymać się punktu ewakuacji. Skyhook zaraz odleci. Brawo, podpiąć się.
Gaz, przyczep się do celu!
Skyhook za chwilę odleci. Podpiąć się do liny.
Wszystko gotowe, sir.
Sprawna robota, Kai. Trzymaj się.
Mamy to.
Jak sytuacja z Nolanem?
Jest mniej gadatliwy niż poprzednio.
Fakt, zrobił się małomówny.
Toczy wojnę z całym światem, to na pewno.
Bo ślepo wierzy w Makarowa.
Makarow go potrzebuje. Ciągle ponawia kontakt. Wie, że coś nie gra.
Przechwyciliście ich rozmowy.
Tak jest.
Nolan przycichł w przeciwieństwie do jego radia i telefonu.
Czyli co wiemy?
Wiozą kogoś lub coś do byłego sowieckiego kompleksu więziennego.
Gdzie?
Na Syberii.
Kiedy?
Jutro.
To szansa na dorwanie Makarowa.
Nie ma gwarancji, że tam będzie.
Jednak zaryzykuję.
Wiedziałam, że tak będzie. Nick zapewni wam transport.
Chcę całą ekipę. W tym Farę. Nie znam lepszych snajperów od niej i Ghosta.
Możesz zabrać ją po drodze. Dam jej znać.
Potrzebne C4 i sprzęt pod wodę.
Zmoczymy się.
Razem z Makarowem.
Warta do 07, jak sytuacja?
07 na pozycji Skilo. Bravo jest w wodzie.
Zrozumiano. Gdzie nasze cele?
Konwój z południowego wschodu. Cztery pojazdy.
Jakieś ślady Makarowa?
Nie, ale trzeci pojazd ma silną obstawę.
Ghost do Bravo, jak sytuacja?
Dobra ludzie, tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Oczywiście jeśli wam się spodobał, chcecie więcej, zostawcie suba z dzwonkiem na kanale, zostawcie też lajka w górę lub w dół, zależy od was. I widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Trzymajcie się, see you next time, adios.